że wszyscy Państwo, którzy zapoznają się z programem Sojuszu Lewicy Demokratycznej i rozważą w swoich sumieniach to wszystko, co w tym programie jest zawarte, zechcą z nami się solidaryzować i będziemy w stanie robić to, co należy, to znaczy realizować to, co dzisiaj chcemy Państwu przedstawić. Taka krótka dygresja. Otóż rano dzisiaj a, niebiosa płakały nad losem milionów ludzi, którym żyje się źle. A teraz, kiedy mamy okazję przedstawiać program, to to słońce zwiastuje nadzieję, nadzieję na lepsze jutro. Bo o czym ten program jest? Dziękuję bardzo. Bo proszę Państwa, nasz program jest o bolesnych, wstydliwych problemach nie przynoszących chluby Polsce i nadzieją na lepsze jutro dla milionów ludzi. Na początek kilka, dosłownie kilka danych, gorzkich danych statystycznych. Otóż zdaniem Sojuszu Lewicy Demokratycznej realizowana w Polsce jest błędna koncepcja polityki społecznej, bowiem wraz ze wzrostem gospodarczym, którym chwają, chwalą się rządzący, poprawia się poziom życia jedynie części Polaków. Sam wzrost gospodarczy nie jest powodem do chwały, jeśli nie wyrównuje, a nie wyrównuje różnic między ludźmi, nie wyrównuje szans, nie redukuje nierówności. Proszę sobie wyobrazić, że w tej Polsce chwalonej na arenie międzynarodowej prawie cztery miliony Polaków żyje na granicy ubóstwa, a dwadzieścia procent polskich dzieci doświadcza biedy. To jest powód do zmartwienia, a nie do chluby. Ubóstwo w Polsce dotyka nie tylko osób bezrobotnych, ale osób pracujących również, szczególnie tych, którzy pracują za najniższe wynagrodzenie.